Panie burmistrzu, w tym tygodniu nasi mieszkańcy skierowali do pana na siedem pytań. Cytuję pierwsze z nich. Witam. Tak zwane stare przedszkole zostało zburzone i chciałabym się dowiedzieć, czy w tym miejscu będzie coś wybudowane.
Przedszkole, tam jest właściciel tego gruntu, prywatna osoba i z informacji, jakie posiadam, tam, tam są różne pomysły, poczynając od takiej typowej deweloperki, czyli wybudowania takiego bloku, czy podobnego jak na skrzyżowaniu ulica P C K z ulicą Szeroką. Też taki pomysł, też był, szuka jakby inwestora związanego z jakimś minimarketem. Także dzisiaj to jest taki etap, że trudno powiedzieć, co tam tak naprawdę będzie i w którą stronę ten właściciel pójdzie z tymi swoimi pomysłami.
Drugie pytanie. Witam. Chciałabym się dowiedzieć, czy jest możliwość zbudowania siłowni pod chmurką w Kosieczynie.
Oczywiście, że jest taka możliwość i stosując zasadę, że, że od największego do najmniejszego, to prędzej czy później myślę, że w Kosieczynie, a jeżeli jeszcze taka inicjatywa pojawi się ze strony jakiejś grupy, to, to być może bardzo szybko taka siłownia będzie mogła powstać.
Trzecie pytanie. Czy można usunąć drzewa i krzewy, które rosną na skraju drogi na ulicy Koszarowej, ponieważ uniemożliwiają one mijanie się aut?
No, dziękuję za informację. Wyślę pracownika odpowiedzialnego za drogi. Jeżeli rzeczywiście one wchodzą w tą skrajnię drogi, to jak najbardziej powinno być usunięte. Jesteśmy właścicielem tej drogi, więc to zrobimy.
Czwarte pytanie. Panie burmistrzu, czy istniałaby możliwość zagospodarowania terenu wokół lądowiska koło Intermarché, na przykład wysia- poprzez wysianie pasa, pasów trawy pięć do dziesięciu metrów od krawędzi? Obecnie lądujące śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego wzniecają zamieć z poderwanego piasku i niestety leci wszystko do najbliższych mieszkań. Ratowanie życia jest nadrzędną wartością, lecz proszę też pamiętać, by nie było uciążliwości dla innych.
Ostatni przykład właśnie pokazał, że helikopter nie mógł wylądować z racji wzburzan-, tych wzbijanych tumanów kurzu, także to jest fajna inicjatywa, ciekawy pomysł i będziemy musieli tak po prostu zrobić, żeby ten kurz się nie wznosił.
Piąte pytanie. Panie burmistrzu, czy jako włodarz gminy mógłby pan zwrócić się do władz odpowiedzialnych za infrastrukturę na terenach kolei o właściwe zabezpieczenie przejścia pod torami od technikum do mieszkań pod znanym zegarem? W najdłuższej części tunelu są wyłapane otwo- wyłupane otwory do jakiejś studzienki. Chodzą tam mieszkańcy Chlastawy, dzieci, pracownicy IKEA, którzy mogą wpaść nogą i doznać uszczerbku na zdrowiu. Tym bardziej, że od dłuższego czasu przejście jest nieoświetlone.
Powinno być oświetlone, ponieważ tu mamy porozumienie z P K P, a dokładnie z Polskimi Liniami Kolejowymi odnośnie wspólnego utrzymania tego przejścia. Też nieruchomości tam troszkę partycypują i akurat nie za oświetlenie płaci gmina i tu energetyka kolejowa po prostu bierze za to pieniądze, że nam oświetla, także musimy to sprawdzić po prostu, a wyłupane studzienki, bezpieczeństwo przejścia, no to dobrze, że jest taka informacja i proszę zresztą o tego typu informacje, to oczywiście wystąpimy do służb kolejowych o odpowiednie zabezpieczenie.
Szóste pytanie. Witam. Po wybudowaniu ronda była mowa tylko o czasowym parkowaniu na parkingu przy ulicy P C K. Miejsc jest mało, a nie zmienia się nic w kwestii pozostawiania pojazdów na cały dzień. Czy w końcu zostanie coś zrobione z tą sprawą? A miejsce dla taksi lepiej byłoby przekształcić na miejsce dla osób niepełnosprawnych, dopóki na terenie miasta nie ma taksi.
Zacznę od tyłu. Taksi to nie chodzi tylko o taksi ze Zbąszynka, ale również podjeżdżające właśnie taryfy z innych miejscowości mają to miejsce, na które mogą podjechać, wysadzić swoich pasażerów. Czy to ze Zbąszynia, Międzyrzecza, Wolsztyna, różne takie taryfy do nas przyjeżdżają, dlatego też nie ma tu potrzeby dla znaczenia miejsca kolejnego dla niepełnosprawnych. Są tam dwa miejsca dla niepełnosprawnych, a więc one póki co są wystarczające i aby tych niepełnosprawnych nam nie przybywało tak dużo, żeby trzeba było zmieniać. Jak również są tabliczki pozwalające parkować tam do dwóch godzin, czy zatrzymywać się i parkować do dwóch godzin. To jest tylko kwestia uczulenia strażnika i policji, żeby zwracali uwagę, że, że ktoś zostawia pojazd na cały dzień. Nie ma tam możliwości zostawiania pojazdów na cały dzień. Natomiast na całe takie dobowe, całodzienne zostawianie przejęliśmy od P K P te ogrody między pocztą a dawną bazą telekomunikacyjną i ten teren zostanie przygotowany na właśnie pod taki, będzie tam zrobiony taki parking do parkowania całodobowego. Natomiast tu jest ograniczenie do dwóch godzin i tylko kwestia wyegzekwowania, respektowania tych, tego oznakowania.
Siódme, ostatnie pytanie. Dzień dobry. Chciałabym się dowiedzieć, kiedy zostaną zamontowane osłony na lampy przy ulicy Wojska Polskiego, by nam nie świeciły w okna.
Osłony są zamówione przez firmę, która wykonu-, wykonuje nam tą inwestycję wzdłuż ulicy Wojska Polskiego i to jest kwestia najbliższych dni, myślę, kiedy one już zawisną i tym osobom, którym to przeszkadza, po prostu tam zostaną zamontowane i to światło zostanie skierowane w stronę jezdni chodnika.
W imieniu swoim mieszkańców dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję bardzo, do miłego następnego spotkania.